I nowa partnerka.
Z drogi kelnereczki. Ja jestem zła, zła i zła. Przebij to. Odwal się. Nie rób tak, mnie śmieciuchy.
Trudno im się dogadać.
Cudowna Tina Turner. Uśmiechasz się? Tak.
Wygląda na to, że nikomu nie będzie do śmiechu.
Siadam.
Sandra Bullock. Miss Agent dwa. Uzbrojona i urocza. Jutro o dwudziestej pierwszej w siódemce.
Niedawno Zuzia przyniosła do domu wszy. Byłam przerażona. Przypadków wszawicy jest teraz bardzo dużo. Dowiedziałam się o szamponie leczniczym Sora Forte. W Polsce jest tylko jeden lek na wszawicę w tak wygodnej postaci. Umyłam Zuzi głowę jak zwykłym szamponem i problem łatwo się rozwiązał.
Sora Forte. Ekspresowy lek na wszawicę.
A na wszelki wypadek zastosowaliśmy profilaktycznie Sorę Forte u całej rodziny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Uwielbiam te chipsy.
To zwykłe chipsy.
Zwykłe? Tylko wybrane ziemniaki trafiają do paczki Lay's. Te, z których powstają Lay'sy, przechodzą rygorystyczną kontrolę jakości. Mmm, pyszne. Lay's, sto procent wysokiej jakości ziemniaków. Zrównoważona uprawa.
Mamo, wszystko w porządku?
Znowu bolą mnie zatoki.
Czyli nie zawieziesz mnie na mecz?
Muszę cię zawieźć. Użyję Sinumedin. W końcu nie mogę cię zawieźć.
Sinumedin. Spray na zatoki. Oczyszcza zatoki z wydzieliny, działa przeciwbakteryjnie i łagodzi ból zatok już nawet po pięciu minutach. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sinumedin nigdy mnie nie zawiódł.
Mamo, ty mnie nigdy nie zawiodłaś.
Sinumedin. Celny na ból zatok.
Wybór jest twój. Możesz dalej trzymać ją w szafie albo puścić ją dalej w świat i coś na tym zarobić. Na Vinted sprzedajesz bez opłat, więc cała kwota trafia do ciebie. Daj swoim ubraniom drugie życie. Otwórz apkę Vinted i zacznij sprzedawać. Nie nosisz, więc sprzedaj. Pobierz Vinted.
Mm. Znowu afta. Sięgnij po sprawdzone rozwiązanie. Dezaftan. Specjalna konsystencja żelu sprawia, że dobrze przylega on do afty. Po pierwsze, Dezaftan wspomaga leczenie dolegliwości, szybko niwelując ból. Po drugie, zabezpiecza aftę przed podrażnieniami. Dzięki podwójnemu działaniu Dezaftan jest tak skuteczny. Moim zdaniem Dezaftan to najlepszy sposób na afty.
Moim też.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Dezaftan. Podwójnie skuteczny na afty.
Robi się nerwowo? Nie daj się z Magne B sześć Forte. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. W tobie jest siła. Znajdź ją z Magne B sześć Forte.
Wybrałem Plusa, bo mają smartfony w stałych niskich ratach. Stałe niskie to znaczy?
To znaczy, że nie urosną. W przeciwieństwie do niektórych tutaj. Ile ty masz?
Trzy metry.
Teraz w Plusie Samsung Galaxy A pięćdziesiąt cztery pięć G jest w stałych niskich ratach zero procent. Plus.
Wiadomo, że do czyszczenia uszu w środku nie należy stosować patyczków, bo grozi to zapchaniem przewodu słuchowego. Trzeba stosować spray. Ale który? Przetestowałem kilka i polecam Acustone. Acustone zawiera kombinację trzech naturalnych olejów, które rozpuszczają zalegającą woskowinę i dokładnie czyszczą przewód słuchowy. Do tego Acustone nawilża i łagodzi podrażnienia. Dla mnie to najlepsze rozwiązanie.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Acustone. Słuszny wybór.
Marzy mi się nowy iPhone.
Co wy robicie?
Ćwiczymy, żeby jak najlepiej zaprezentować nowego iPhone'a piętnaście Pro w tytanowej obudowie.
Moi tytani pracy.
Ale piękny.
Najnowszy iPhone teraz nawet dwa tysiące sto złotych taniej w programie Plus Wymiana.
Ciebie nie bolały plecy?
Bardzo bolały, ale wziąłem Apap Extra.
Apap Extra szybko usuwa nawet silny ból. Ekstra składnik przyspiesza i wzmacnia działanie leku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A ciebie nie bolały plecy?
Bolały.
Apap Extra. Zaskocz silny ból.
Zaczęło mi gdzieś tam ciebie brakować.
Cieszę się, że wróciłeś.
Wiesz, czego bym nie chciał? Robić dobrze komuś kosztem swojej osoby.
Ja nie jestem anty na to, żebyś do mnie podszedł.
Boisz się?
Nie, ja się tylko w***ę.
Myślę o tym, jaki manewr wykonać.
Wybiorę ciebie.
Bardzo mi będzie przykro.
Będzie gorąco, coś czuję.
Nowy odcinek Hotel Paradise. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Od małego przygotowywałem się do tej roli, do misji takiej jak ta.
To jakiś pana krewny.
Nie wiem, kim jestem.
Doppelganger, sobowtór. Już w kinach. A kulisy produkcji w piątek o pierwszej czterdzieści w siódemce. Najlepsze, najciekawsze, najbarwniejsze, najmocniejsze, najfajniejsze, najpopularniejsze, najsłynniejsze.
Słucham?
W T V N siedem nadchodzi fala filmowych wrażeń.
Zaczyna mi się to podobać.
Wszystko, co najlepsze w siódemce.
Wybaczcie, gorącą dają.
Codziennie o dwudziestej drugiej. Zrób sobie przyjemność.
Zabieram was ze sobą.
Rogalska Show.
Gwiazdy robią rzeczy, których nigdy nie robiły.
Zgłoś remont.
Tam, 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 tam.
Zawodowa Anka.
To jest hit po prostu.
Życie zaczyna się po sześćdziesiątce.
Człowiek, który ma w życiu pasję, to po prostu żyje.
Jestem z Polski.
Gotowi na przygodę.
Wykrywacz miłości.
Podobał ci się?
Kobieca strefa relaksu codziennie o dwudziestej drugiej w T V N Style. Sponsorem programu jest polski producent wkładów do zniczy, firma Bispol.
Sponsorem programu jest producent kosmetyków z serii A A Lab do odbudowy bariery hydrolipidowej skóry.
Sponsorem programu jest producent preparatu Artresan Effect na wsparcie stawów.
W poprzedniej części.